Witajcie, odkrywcy! Wśród oceanów braki w ukryciu pod stertami złomu i warstwami śmieci żyje dianoga. O, jest jedna. Dianogi są bardzo nieśmiałe i wystawiają ponad powierzchnię wody tylko swoje oko. Spróbujmy dowiedzieć się, jak wyglądają. Widoczność jest tutaj bardzo słaba, prawie nic nie widzę. Co to? Wow, ten kawał metalu jest czysty jak nowy astromech. Dianoga musiała wyjeść z niego cały materiał biologiczny. Może jakoś ją zwabimy. Przynieś tamte jaja Kadu. Jeśli lubi obgryzać resztki ze złomu, to z pewnością nie będzie mogła się oprzeć tej wytrawnej uczcie. Tam! Och, jaka słodka ta dianoga! Musi być taka maleńka. Gdzie ona mogła tak szybko się schować? Jeśli ma ochotę na resztę jajek, będzie musiała wyjść z ukrycia. Yeah. O, przecież małe stworzenie nie może być groźne. O, ta dianoga jest większa niż karmiony stekami rankor. Bez obaw, dianoga żywi się wyłącznie materiałem biologicznym. Na przykład jajkami, które akurat mam w środku. Dotarło do mnie, że wiemy już wszystko. Możesz wziąć jajka. Zamek się zaciął. Ratuj się! Tak, odwróć jej uwagę. Och, Kam, teraz to się popisałem. Nie pozwól, by obiad ci odpłynął. Dzięki ukrywaniu swojej wielkości dianogi są niespodzianką zarówno dla ofiar, jak i drapieżników. Spokojnie, potrafimy dochować tajemnicy. He? Co się dzieje? O, Kam? Kam, gdzie jesteś? Patrzę w górę. O, tu jesteś. Odkrywcy, oto okazja, by podziwiać i wsłuchiwać się w leże niebezpiecznego, lodowego pająka. My w tym czasie uwolnimy się z tych sieci, zanim królowa i młode staną się zbyt ciekawskie. <laughs> Cześć! <laughs> Wszedł mi w obwody. <laughs> Nie mogę wyjść, lód jest twardy jak kamień. Czekaj, no tak, po prostu go sopię. Jak on? Całkiem sprytny jak na takiego malucha. Kam, leć na statek i wezwij pomoc! Pełny gaz! Tak jest! Uciekniemy stąd w mgnieniu oka! O nie! O, a miało być tak pięknie. No i wpadł sobie do źródełka. W zasadzie to imponujące, jak źle nam poszło. To kładzie kres naszej wyprawie badawczej. SFR-3 kończy nadawanie. Proszę powiedzcie stowarzyszeniu, żeby mój następca był wyższy. Aha! Są wrażliwe na światło słoneczne. Czas zabłysnąć. Dawaj światła, Kam!
Wow! Światło przepala zamarznięte sieci. O nie! O, to na nas już pora. Dziś dowiedzieliśmy się, że mróz daje sieciom lodowych pająków dużą wytrzymałość, ale przy odrobinie pomysłowości da się uciec ze skutego lodem leża lodowych pająków. Jednak lepszym pomysłem będzie obserwować je z cieplejszego miejsca. Inaczej możesz zostać stałym gościem u lodowych. Witajcie, odkrywcy! Jesteśmy na planecie Kirl, zamieszkałej przez świnki rozdymki, znane z odnajdywania cennych minerałów dzięki powonieniu. Brawo! Nieźle potrafisz węszyć jak na staruszka. Zabierzemy go do rezerwatu rozdymek na zasłużony wypoczynek. Wiedziałem, że świnki rozdymki przestraszone znacznie zwiększają swoją objętość, ale nie wiem, co ją wystraszyło. O nie, wydaje mi się, że boi się młodych. Jeśli ma tu zostać i czuć się komfortowo, będziemy potrzebować dodatkowej pomocy. Wezwać wsparcie. Dzięki za wydostanie nas z kłopotu z naszą małą rozdymką, Miri.
Właściwy droid na właściwym miejscu, Ari. Młoda potrafi rozpierać energię, ale dzięki moim radom błyskawicznie staniesz się najbardziej lubianym dziadkiem świnką w okolicy. Zobaczmy, czy przekąski pomogą nam przełamać pierwsze lody. O nie! Stado młodych ruszyło!
Tylko spokojnie, weź głęboki wdech. O, ale nie aż tak. Normalnie taka reakcja pomogłaby w odstraszaniu drapieżnika, ale w rezerwacie skutki mogą odbiegać od zamierzonych. Co tu robić? Co tu robić? A?
Oczywiście! Wszystkie świnki rozdymki uwielbiają zapach minerałów, a najbardziej właśnie kryształów dunium. Wow!
O! O! Tak jest, staruszku, będzie dobrze. Widzieliście to? Przestał się bać. Wyszło na to, że najlepsza droga do serca świnki rozdymki wiedzie nie przez żołądek, a przez jej nos. Witajcie, odkrywcy! Dzisiaj czeka nas ekscytująca misja na Vancor. Spróbujemy przyjrzeć się z bliska istotom znanym ze swej siły i okrucieństwa, a także świetnego słuchu. Będziemy szukać gniazda gandarków. Wow! Przyłapaliśmy gandarka w porze karmienia. Niemądrze byłoby rozpraszać gandarka w trakcie jedzenia. Będziemy musieli zachować bezwzględną ciszę. O nie! Uwaga! Teraz jesteśmy dość daleko. Jeśli Gandark nie odpocznie, wiem, trudno uwierzyć, staje się jeszcze bardziej agresywny. Więc tym razem będzie jeszcze ważniejsze zachowanie ciszy i... A, nogi!
Musimy dostać się na statek. Popatrz tam, droga ucieczki. O, albo nie. Niech to spięcie. Jego słuch jest bardzo czuły. Może nawet za bardzo. Witajcie, odkrywcy. Dzisiaj czeka nas ekscytująca misja na Vancor. Spróbujemy przyjrzeć się z bliska istotom znanym ze swej siły i okrucieństwa, a także świetnego słuchu. Cóż, odkrywcy, dzisiaj ja i Kam dowiedzieliśmy się, że pewne stworzenia, jak gandarki, lepiej jest obserwować z daleka, a najlepiej z bardzo daleka. Witajcie, drodzy odkrywcy. Wygląda na to, że powstało lekkie zamieszanie w ustalaniu miejsca spotkania na tym holowniku do transportu stworzeń. Myślę, że... Tak, zdecydowanie jesteśmy w ładowni. Ale właśnie w ładowniach znajdziemy takie stworzenia do obserwowania, które normalnie byśmy przeoczyli, jak te gorgi w skrzyniach. Są tacy, co jedzą gorgi, ale dla mnie są interesujące. Dzięki swoim imponującym odnóżom gorgi potrafią skakać na duże odległości. No dawaj, potrafisz. Skok! Aha! Gorgi przyczepiają się do ścian. O nie! Złapię go! Hej, hej, zabierz go, zabierz go! A! No tak, gorgi komunikują się śpiewem. Zobaczmy, czy uda się nam coś na... Ej! Ej, to bardzo drogi sprzęt. Dobrze, możesz go zatrzymać. Uciekaj, Kam! O nie! Teraz nagle umieją skakać i chodzić po ścianie. Już po nas!
Co tu się wyrabia? Może wrócę później.
Miri, uratowałaś nas! Dzięki, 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 dzięki. No widzisz, Kam, gorgi też potrafią zaskoczyć. Uciekać! Witajcie, odkrywcy! Jesteśmy po ciemnej stronie księżyca Ordo, gdzie żyją tylko i wyłącznie ordońskie smoki. Te stworzenia uzupełniają energię, żywiąc się, cóż, energią i z łatwością wywęszą ogniwa zasilające na kilometr. A bez obaw, ta lampa ma oświetlenie bioluminescencyjne, czyli pochodzące z żywych organizmów, w tym przypadku roślin. To wyśmienity plan, Kam. Wow, popatrz na to! Wydaje mi się, że ordońskie smoki mogą przekształcać energię na różne kolory, jak nasza lampa. Wygląda na to, że dzięki temu się komunikują. Nic nam nie będzie. Nauczyłem się czegoś po wypadku z majnokami. Zastanawiam się, co one mówią. O, gdzie się podziały? Bez obaw, Kam, przygotowałem się. Te kule energetyczne odwrócą ich uwagę. A nie tak to sobie wyobrażałem. Skąd miałem wiedzieć, że lubią się ganiać? O, niedobrze, bardzo niedobrze. Gdybyśmy tylko mogli jakoś się dogadać.
Świetna myśl, Kam. Zaczynają cię rozumieć. Co? O nie. Och, Kam, myślę, że mogłeś trochę przekoloryzować. Spokojnie, mam cię! Świetnie. To powinno uspokoić cię na dobre. Cóż, odkrywcy, mimo że obserwacja smoków żywiących się energią nie okazała się najbłyskotliwszym pomysłem, mam nadzieję, że było to dla was oświecające doświadczenie. Na jaki kolor miały sobie pójść? Ech.